Siemano kolano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Grow a Garden. No widzowie, trochę sobie pogramy w Grow a Garden. No widzowie, jak widzicie, no mój ogród nie jest no zbyt dobry, no ja dopiero zacząłem, no ale dobra widzowie, będziemy sobie grać w Grow a Garden, będziemy sobie sadzić i widzowie, na dodatek w tym odcinku coś sobie kupimy, ale zacznijmy od nagrywania. Więc miłego oglądania. Dobra, więc widzowie, zacznijmy sobie od tego, no ja ogólnie pozbierałam no warzyw, no wszystko co ja tutaj mam, no ja dalej zbieram, no bo chcę dużo kasy, no jak widzicie. Mam 5 milionów 475 834 dolary, no i to trochę, o, nowe seedy, więc widzowie, chodźmy sobie seedy zobaczyć. Co my tu mamy? Ej, no nie ma nic ciekawego. To za głupie te seedy. Nic tutaj nie ma. I widzowie, oglądajcie odcinek do końca, bo na końcu odcinka, widzowie, zabierzemy komuś owoce, czyli jakiś owoc, który znajdziemy, który będzie się wydawał dla nas bardzo dobry i komuś zabierzemy na końcu odcinku, więc oglądajcie do samego końca. Ale dobra, tymczasem no sprzedajmy sobie rzeczy, które zebrałem, jak widzicie, jest tego masa. Więc sprzedajemy wszystko, ile zarobimy. 30... Co? O kurde. Widzowie, ej, ja się tego nie spodziewałam, że aż... Widzowie, przez chwilę miałam 5 milionów, a teraz 40 milionów. Ej, co? Widzowie, nie spodziewałam się, że aż tyle dostanę. Dobra, widzowie, jestem już bogaty. Przebogaty będę, więc... Dobra, widzowie. Czekajcie, co jeszcze? O, zapomniałam to zasadzić, no tą dynię. Ale nie wiedziałem, że aż tyle. Dobra, jestem przebogaty. Dobra. No to pozbierajmy sobie jakieś tutaj warzywa, owocki. Jak widzicie, no. No i mój ogród się rozrasta. Nie wiedziałem, że aż tyle, więc widzowie, chodźmy sobie, nie wiem, kupić coś tam. Nie wiem, może udekorujemy nasz ogród, ale widzowie na... Dobra, więc sprawdźmy, nie wiem, co tutaj, bo nie wiem, coś mi się przyda może. Było takie drogie, ale widzowie, napiszcie mi w komentarzach, do czego te rzeczy służą, bo ja nie rozumiem, a tutaj nie wiem, coś sobie kupmy, nie wiem co.
Takie coś na dekorację, widzowie, sobie kupimy. No dobra. I widzowie, tak jak mam, no dobra, nie będę przypominał. Dobra, ostatni raz przypominam, coś se kupimy oczywiście i na końcu ukradniemy. O, na przykład tamtemu gościowi te warzywa kolorowe. O, oj, to bym dużo dostał. Dobra, ale oczywiście, czekajcie, jak to się wstawiało? Przybliżmy se kamerę i to sobie gdzieś postawimy, może w tym miejscu. Albo tutaj, tutaj. O, seed, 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 seed. Nie mam teraz czasu na patrzenie. Uwaga. Wey. Co to ma być za głupie, jakieś, nie wiem, głupie, niefajne rzeczy. Dobra. Postawmy sobie to. O. Postawiłem. No i to takie na dekorację będzie. Na tym się to w ogóle nic nie da, więc... Dobra, więc... Widzowie, tak jak mówiłem, kupimy sobie coś i... Widzowie, kupiłem... Dobra, kupmy jakiś limitowy time shop, czyli limitowy i widzowie, kupimy sobie... No coś tutaj, nie wiem, może jakiś... O! Czekajcie. Ło! Ło! Ale mi się szczęście tutaj przytrafia. No już 10 lajków na moim ogrodzie, więc ktoś lubi, ale dobra. Kupię sobie, widzowie, no za 200 robuxów pack 1 se kupimy. No jak widzicie, dobra. Kupiłam. I to był nowy, więc co my mamy? Ło! Ej! Co to jest? Co to jest? Mam tą sadzonkę. Wow. Widzowie, napiszcie mi, do czego ona służy, jak co ona mi tutaj wyrośnie. Widzowie, napiszcie mi w komentarzach, bo już 200 robuxów wydałem na ten odcinek. Wow. To coś pięknego, dobra. Muszę znaleźć no to miejsce, ale jakieś fajne. Tutaj. Tutaj. Ło, ciekawe, co mi wyrośnie. Już, widzowie, jestem ciekawy, ale ja chyba miałam konewkę. Chyba ja mam konewkę gdzieś, tylko gdzie?
Aż myślałam, że... Ja na pewno miałam jakąś konewkę, gdzie ona? Dobra, chyba muszę sprzedać te rzeczy, bo nie mogę konewki znaleźć. Bardzo mało, ale... A, tu jest moja konewka. Sadzonka, której nie zasadziłam. Ale widzowie, napiszcie mi, co z tego wyrośnie, bo ja już jestem ciekawy. No i... Dobra. Nie będę czekał, tylko to podlewam. O! Dobra, całą konewkę zużyję. Tylko dla tej rośliny, widzowie. Ja już jestem ciekawy, co wyrośnie. To na pewno coś rzadkiego będzie. Widzowie, napiszcie mi, czy ta sadzonka jest rzadka. Dobra. Bo to mi wygląda, jakby to było bardzo rzadkie. Ale ten ogród wygląda. Ja chyba naprawdę albo będę szukał ogród, który będzie wyglądał bardzo dobrze i ukradnę stąd. To będzie śmieszne, dobra. Chodźmy do seedów. Nie wiem, kupmy. Muszą być jeszcze nawet jakieś takie mniej fajne rośliny. Co to jest? Czy mogłem pokazać, co to było? A, to ten kwiatek. Dobra, ale... Dobra, chyba nie będę kupował. No dobra. To co by tutaj dalej porobić? Już kupiliśmy. No to powoli rośnie. Dobra. Dobra, tam pójdę kolejną konewkę kupić. No dobra, pójdę kupić. Dobra. 10 stoków mamy. O. Co? Dlaczego te stoki zniknęły? Ech, o. To było dziwne, że tak zniknęło, ale dobra. Dobra, no to ja tutaj podleję. Dobra, o. Dobra, widzowie, no to się widzimy, jak to wyrośnie, będę mógł to zebrać.
A few moments later.
Dobra, widzowie, już mogę ten kwiatek zebrać, jak widzicie, o. Więc zbieram. E? Gdzie z niego zebrałem? Uuu, ej, widzowie. Ciekawe, ile to jest warte, widzowie, bo mnie to ciekawi.
Ciekawi mnie to, ile to... Ale nie, czekaj, nie tutaj. Przed chwilą były nowe seedy, no patrzyłam, no i nie było. Trochę czasu minęło. Ile to kosztuje? 37 tysięcy jest to warte. Wow. No to nie jest to bardzo rzadkie, ale nawet fajne. No jak widzicie, czekajcie. Jak widzicie, no ja mam... O, patrzcie, co ja mam jeszcze nakupowałem, no żebym zadbał... O, ale duży pomidor. Tutaj postawmy i tutaj, żeby ten kwiatek no się podlewał. To ja go podleję. No i będzie nam się na zawsze podlewać. Co to? Co to? Jak to zebrać? Dobra, zebrałam. Widzowie, jeszcze jedno mnie ciekawi. Czyli, no bo coś tutaj, widzowie, ja bym chciał, no bo ja jeszcze tutaj, no, że widzowie, powiedzcie mi, czy tutaj za pety da się, no, dinozaura brać? Więc ja, widzowie, no spróbuję jakiegoś oddać, no mam takie pety, to są moje, no jak widzicie. Ale spróbuję jakiegoś oddać, no nie wiem, czy tak się da. Kurde, no jak to mysz. I on teraz, kurde. No ej, nie chcę jej postawiać, no. Dobra. No i masz tego peta? Dałem. Oj, za godzinę dopiero. Aha. No to widzowie mam... Ja chyba muszę godzinę czekać aż dostanę. Nie no widzowie, ja chyba mam godzinę czekać, serio. Ech, to już przesada. Ej, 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 ej! Panie! Panienko, co ty robisz? Panienko, co ty wyprawiasz? Wypadł z mojego ogrodu. Co ty robisz? Nawet mi nie próbuj kradnąć. Zbiorę kolejnego mojego kwiatka tego rzadkiego, ale dziwna ślina ta pani.
Nie? Kto do mnie pisze? Proszę. No widać, że inni chcą mnie przekupić, no. Dobra, ja nie wiem, co powiedzieć jej. Albo się wyjść. Jeśli nie, to co? O nie. Seedy. Nie mam czasu na rozmawianie, muszę zobaczyć nowe seedy. Dobra. Oby tutaj jeszcze nie przyszła. Nie chcę jej tu widzieć. Dobra. No dalej nie mogę zbierać. Dobra, pójdę to sprzedać. Wszystko. Ile dostanę? Aj, bardzo mało. Coś tutaj zostało. To biorę. Expand. To jest to. A, żeby poszerzyć. To nie, ja nie chcę poszerzyć. Może kiedyś go poszerzę. Kiedyś, gdy będę miał więcej Robuxów, ale nie będę wydawał już Robuxów na ten odcinek. No już 200 Robuxów wydałem na ten odcinek. Dobra. To dalej robi się. Dobra, widzowie, troszkę tutaj pograłem. No jak widzicie, o. Rozdałem taki parasol, no. No jak widzicie, no już no trochę wydałem, no już na ten grow. Nawet tutaj no mam podlewanie, no, żeby mi podlewało tego kwiatka, no. Ale czy w ogóle mogę zebrać Dragon Fruit? Bo chcę, bo to jest mega żart. Nadal nie mogę zebrać. Powinienem już zebrać. Dlaczego nie mogę nadal?
Dobra, zbierzmy tutaj jakieś owocki, które nam już urosły. Dobra, jeszcze raz spróbuję ten dragon fruit. Kurde. No nadal się nie da, to dziwne. Dalej obliczasz. Już minęło 11 minut. No dobra. Ej, ale fajny ten ogród, dobra, polubię. Polubiłem. Siema gościu, polubiłem twój ogród. Dobra, widzowie, postanowiłem, że jakiegoś... Co to? Postanowiłem, że sobie jakiegoś, nie wiem. Dobra. Kupię tego. No i co jest? Aha, a tutaj? No dobra. No, dobra, no to kupię. Kupiłem. To wracam do ogrodu. I uwaga. Dobra. O! O wow! Ej, widzowie, nie zauważyłem tego, ale kolorowe mi wyrosło. Jakie szczęście, ciekawe ile to warte będzie. Oczywiście, widzowie, ja to sprzedaję. Ile dostaniemy? 4000 to jest warte? Nie, no tu walić ten owoc, no kolorowy. Nie no, widzowie, zaraz to ukradniemy i sprzedamy. Ciekawe ile będzie warte. Ale tutaj też mamy jakieś...
Dobra. Dobra, idziemy. Nie wiem, gdzie idziemy, ale... Ej, tylko dwie osoby są. Ech, dobra, chyba tutaj nic nie da się robić. Co? Co on ma? To musi być dużo warte. Okej. Coś. Co on robi? Czemu mi... Hi. No i? No i co? Dobra, zalajkowałem. Może, nie wiem, może dostanę coś? Zobaczymy. O, nowe seedy. Idę. Tutaj mamy, no. Jezu, tu jakie głupie. O, wbił kolejny. On jest tutaj dalej. Ale gdzie on jest? A, tutaj. Nie wiem, czy mu kradnąć. Tu nic ciekawego nie ma. Dobra, widzowie, nadeszła ta chwila. Czyli zabieramy komuś owoce. Więc chodźmy komuś zabrać. Może temu zabierzemy, bo on chyba ma bardzo rzadkie. Widzowie, zabierzemy naprawdę. Zabierzemy może z kilka. Dobra, więc się włamujemy i spróbujemy mu ukraść. Ło. Dobra, widzowie. Kradnę mu to, widzowie. Kradnę, widzowie, za 37. Wziąłem! <laughs> O kurde, on się teraz chyba wkurzył. Wkurzył się, że mu zabrałem. O kurde. O kurde, on się bardzo wkurzył. Mnie tutaj nie ma. Nara. Mnie tu nie było. O kurde, no, ja mu naprawdę zabrałem. O kurde, ale mu zabrałem. Naprawdę mu zabrałem. Dobra. Sprzedajmy to. Ile to warte? Ech. To było niefajne trochę.
No dobra. Dobra, chyba potrzebujemy jeszcze czegoś bardziej tęczowego, więc nie wiem, widzowie, będę szukał gracza, no. No, może tego mogę to tęczowe wziąć? Da się tak? To bym mu zabrał, to by było śmieszne. Da się! Dobra, widzowie. Uwaga, bo to zabieram mu. <laughs> Dobra. Nie, tu nie ma to. <laughs> Ja mu naprawdę to zabrałem. O kurde, nara. Nara, mnie tu nie ma. Nie ma, mnie tu nie ma, nie ma. O Boże, co ja mu zabrałem? O nie. O nie. O nie, on mnie teraz goni. Oj, on się chyba teraz wyszedł. To jestem sam na serwerze. Jakbym miał prywatny. Dobra. Nie mogę w to uwierzyć. O, nowy dołączył. Nie mogę w to uwierzyć. Zabrałem mu i on, no, dwa rzeczy i on się pewnie bardzo zdenerwował. Patrzcie, co ja mam. Dobra, widzowie, ja zrobię takie zdjęcie, no, dla moich kolegów, by im się pochwalić, co ja mam. Ja mam, więc dobra, i zaraz to zobaczymy, ile to kosztuje. Dobra, widzowie, więc to sprzedajemy. To już sprzedamy wszystko. Uwaga. <gasps> 8 milionów. O kurde. O kurde. Dobra, widzowie, 8 milionów dostałem, widzowie. Piszcie w komentarzach, czy wam się ten odcinek podobał i czy to się opłacało w ogóle zabierać. O dobra, widzowie, sprawdzę tylko na szybko nowe seedy. A nic ciekawego nie ma. Dobra, widzowie. Co tu się stało? No nie wiem, że pustynię dodali. Ale dobra, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy to było śmieszne, że zabrałem, no. No aż jednemu graczu dwa rzeczy ponad i to sprzedałem i 8 milionów. I on się bardzo pewnie zdenerwował, że mu zabrałem. Więc dobra, widzowie, piszcie, czy wam się to podobało, bo ja naprawdę ryzykuję. To coś nowego. Dobra, widzowie, dobra, na końcówkę to sprzedajmy. O, ktoś zalajkował. Dobra. Więc widzowie, wracamy do... O, to daleko je. Dobra, widzowie, piszcie, czy wam się podobało, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach, bo tak zaryzykowałem. Trzymajcie się, no i pa.